W tym odcinku sprawdzimy dwa różne łowiska na terenach przemysłowych. Łowisko specjalne i małą rzeczkę. Sprzęt ultralight, cel białoryb. Początek łowisko specjalne, kilka wzdręg na starcie.
O, jest, już mamy pierwszą rybkę. Jest.
Ale to zbyt mało. Postanowiłem zmienić miejscówkę. Mała przemysłowa rzeczka, niepozorna, ale potrafi zaskoczyć. I zaskoczyła.
Jest.
Wyjechały grube okonie, piękna wzdręga, łowienie, które zostaje w głowie na długo.
Jest kolejny. O, ale ten jest wielki. Jo.
Więc drogi widzu, nie przedłużam, zapraszam Cię na materiał, będzie lekko i naprawdę rybnie.
Poszło. Dobra, jesteśmy na łowisku numer 1. Zakładam sobie malutką główkę wolframową i taką ochotkę. I spróbujmy złowić jakiś białoryb. Pogoda dzisiaj troszkę pokrzyżowała mi plany, bo się pochmurzyło, ale może jakoś damy radę. O, jest! Już mamy pierwszą rybkę. Ale pięknie uderzyła wzdręgulka. Taka wzdręguleczka malutka. Hop! Co do prowadzenia to... O, ale było piękne uderzenie znowu. Co do prowadzenia to po prostu powoli zwijam, powolny opad robię. Jest! Ach. No. Kolejna, ale też malutka. Same gluty tu mogą brać. Będziemy musieli wtedy zmienić to miejsce, bo nie będziemy takich małych rybek łowić. Parę rybek wyjechało i już cisza się zrobiła. Gdzie są te duże wzdręgi? Mnie to zastanawia. Naprawdę to są piękne ryby. O, ale było branie. Ale zepsułem. One tu gdzieś są, tylko pytanie gdzie. Cisza, cisza się zrobiła. Pierwsze miejsce za mną i powiem wam, nic ciekawego się nie wydarzyło. Do tego jeszcze są tu niezłe hałasy, więc lecimy dalej. Tak, zahaczymy tą rzeczkę. Zobaczymy, czy tu się coś będzie działo. Ja. O, ale tu piękna trawka zielona wyrosła. Idziemy, idziemy, idziemy. No dobra, to jesteśmy. Sprawdźmy. O, ale się tu spławiła rybka. Kurde mać. Nieostrożnie podszedłem. Ajajaj. Dobra, <laughs> zacznę sobie od takiej ochotki na główce wolframowej. Założymy sobie coś innego. Takiego robaczka od ProSpin Bites.
Ostatnio tu było tyle kleników. Zobaczmy teraz. Było branie. Miałem branie jakieś, ale zepsułem. Jest, patrzcie. A, był. Był klenik. A, jest, ale przywalił. Pięknie przywalił. Chodź tu. Dobra, wracaj. Hop. Ale pięknie przywalił. No taki kawałek tanty białej. Zobaczcie, co tutaj znalazłem. Nie będę się tu zbliżał, ale gniazdko tam jest. Jajeczka. 4. Pokażę wam to na telefonie. Patrzcie, gniazdko i 4 jajeczka. Jakiś ptaszek tutaj ma gniazdko, ale sobie na samej ziemi tutaj to zrobił. No nieźle, dobra. Nie będę się tu zbliżał, odchodzę z tego miejsca. Niech sobie ptaszki rosną. Tu widziałem jakiś spław. Może tu jakaś rybka się kręci. Jest, jest, co to jest? Okoń ładny. Ale go potraktowałem, ja pierdzielę. Nie wierzę w to, ale okoń piękny wyjechał. Zobaczcie. Przepiękny grubasek. Ale mnie zaskoczył. Ja wypuszczę go tutaj. Z kubańca. Hop, wracaj. Poszedł. Ale pięknie mi przywalił. Jest coś. Co to mamy? Wzdręgę. Ale kurde, ale mi się zaczepiła. Skubana. Zobaczcie, jakie wzdręgolka. Ja pierdolę. Ale wzdręga piękna. Ale się zaczepiła tam. Zobaczcie, jakie bydle. Piękna wzdręga. Zaraz cię wypuszczę, koleżanko. Nie czekaj. O. Ale piękna wzdręga. Wracaj. Wzdręgulko. O, poszła. Ale pięknie się tu wyprawia, wam powiem. Co łowimy dalej? Tam bym chciał. O, właśnie tak chciałem rzucić. Dokładnie tak.
Jest coś, patrzcie. Coś mamy ładnego. Pięknego okonia. Jak jego tam mam podhaczyć. Ale piękna ryba. Przepiękny okoń. Chodź, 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 chodź. Jest, mam go. Ale grubas. Nie no, przepiękna ryba. Ja pierdzielę. Ale przepiękny okoń. Ja w to nie wierzę dzisiaj, co tu się wyprawia. Dajcie mi tą kamerkę drugą. Przepiękny okonek. Ale grubasek. Dobra, nie męczę go. Wypuszczam. Wracaj, ziomek. Hop. Poszedł. Płyniesz? Popłynął. Ale piękny. Ojejku. Ajajaj. Pięknie, pięknie, naprawdę. Dobrze się tu zatrzymałem w tym miejscu na chwilę. Co tu się znowu wyprawia, wam powiem. No, coś pięknego. Dwa piękne okonie, piękna wzdręga, klenik. Na początku te małe wzdręgi, ale to naprawdę piękny dzień. Na początku było słabo, ale później się rozkręciło. Jeśli wam się podoba, to zostawcie łapkę w górę, a ja łowię dalej. Zobaczymy, co jeszcze dzisiaj dzień przyniesie. Wszystko cały czas na ten kawałek tanty i główce wolframowej. Oj, miał być dzisiaj białoryb, ale takie ryby też mogą być. Jest kolejny. <gasps> Ale ten jest wielki. Ja pierdzielę, ale okoń. Nie, żeby tylko mi nie spadł. Ten to jest potężny. Gdzie on jest? Kurde, zaplątał mi się. Nie, spadł. Ja pierdzielę, bo mi się Nie wierzę w to. To była ryba po 40. Jak ja mogłem jej nie wyciągnąć? Ale to było bydle. Czekajcie, dojdę do siebie i odczepię tą przynętę. Ja w to po prostu nie wierzę. No to był okoń po 40 cm. Był gigantyczny. No to była przepiękna ryba, naprawdę. Przepiękna. Gruby, piękny, rzeczny okoń. Ja pierdolę. Nie wiem, co ja odwaliłem. No, przez to, że szukałem tego podbieraka. Bałem się, bo no to jest bardzo malutki haczyk, szesnasteczka i że on się wypnie. No nic, niestety tak się stało. Łowimy dalej, może jeszcze będę miał szansę. Jest kolejna rybka. Co tu mamy? Okonka. Ten już mniejszy. O, mleczko leci. Dobra, wracaj, ziomek. Hop. No, dzieje się tu dzisiaj. Okoliczności nie sprzyjają, bo co chwilę jakaś ciężarówka jedzie obok huta, ale rybki są. Jest kolejny. Zobaczcie, kolejna rybka. Ale chudy. Chudzina. Wracaj. Hop.
Ładnie się tu wyprawia, wam powiem dzisiaj. Naprawdę przepiękny dzień. Jest kolejny. Jaki kaban znowu, ale go wywindowałem. No za duży jest na windę. Ale bydle. Zobaczcie, jaki gruby. Ale grubas. Przepiękna ryba. Wypuszczamy gagatka. Hop. Szedł. No dzieje się, dzieje. Jakaś dziura z okoniami tu jest dosłownie. Dziura z okoniami. Na tych rybach co chwilę odkrywa się coś nowego. Nigdy w tym miejscu nie łowiłem tych okoni, a zobaczę teraz, co tu się wyprawia. No i się uspokoiło, ale i tak z tego miejsca to aż z tych ryb wyjechało nadto. No to kończymy na dzisiaj. To był naprawdę piękny dzień. Troszkę się nachodziłem i najeździłem autem, ale warto było. Jeśli Wam się podobało, zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał, zostawcie komentarz i do następnego.